Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj jest 22 sierpnia 2021 roku. Jesteśmy we Włocławku, przy tamie, gdzie jest pamiątkowy krzyż i tablica, miejsce męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Tutaj ksiądz Jerzy Popiełuszko prawdopodobnie jego ciało zostało w tym miejscu rzucone do Wisły. A dzisiaj, korzystając z pięknej niedzielnej pogody, postanowiliśmy odwiedzić to miejsce. Jednocześnie chciałem Państwu przypomnieć, że moje życie od 2010 roku miało taki okres dramatyczny, a więc było to prawie 10 lat poświęconych wystawianiu sztuk o tajemnicy życia, śmierci i męczeństwa księdza Jerzego Popiełuszki. Zaczęło to wszystko od książki Gdyby ksiądz Jerzy pisał wiersze, wydanej przez wydawnictwo diecezjalne we Włocławku. I później ta książka trafiła do Wiednia w czasie promocji w ambasadzie, w szkole przy ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej, w kościołach Wiednia. Książka dotarła do Polonii. I właśnie wśród wiedeńskiej Polonii narodził się taki pomysł, żeby te wiersze udramatyzować i napisać dramat. I ja to uczyniłem i ukazał się dramat pod tytułem Ksiądz Jerzy Modlitwa Ostateczna. Ten dramat, w tym wydaniu oprócz dramatu są również teksty, artykuły związane z życiem i śmiercią księdza Jerzego, także recenzje, zestawienie spektakli poświęconych księdzu Jerzemu, a tych spektakli zostało wystawionych w ciągu kilku lat około 100. Między innymi jeden ze spektakli został nagrany przez telewizję Trwam i wyemitowany właściwie na cały świat. Dzisiaj mamy okazję, żeby modlić się w tym miejscu, w którym jest tablica pamiątkowa właśnie przypominająca nam to miejsce męczeństwa księdza Jerzego. Popatrzmy, jak to dzisiaj wygląda. Mamy krzyż, na nim bardzo wiele różańców. Są oczywiście symbole Solidarności, region toruńsko-włocławski. Tutaj nawet tu mamy z kolei region Niezależni Samorządy Związek Solidarność, region śląsko-dąbrowski. Jest biało-amarantowa flaga polska i data 19 października 1984 1984 roku. Proszę Państwa, zapraszam do oglądania moich filmów na kanale Trzeba Przeżyć. Mirosław Antoni Glazik Mag komentuje. Krótko mówiąc, kwadrans z Magiem albo MagKwadrans. Poproszę o lajki, subskrypcję kanału. Proszę o oglądanie, udostępnianie bliskim i znajomym i o dzwoneczki. Zapraszam jednocześnie na moją stronę internetową poświęconą księdzu Jerzemu i tam znajdziecie, a link do tej strony znajdziecie w opisie do dzisiejszego filmu. Życzę miłej niedzieli. Koniec wakacji zbliża się nieuchronnie, a więc korzystajmy z pięknej pogody. Odpoczywając jednocześnie nie zapominajmy o ważnych wydarzeniach w historii naszego narodu i naszego Kościoła rzymskokatolickiego. Dziękuję bardzo.